Dzień dobry, mówi Adam Kowalski. Dzwonię z placówki bankowej, w której posiada pani konto. Zajmę 3 minuty. Czy mogę rozmawiać z panią Marią?
Dzień dobry, przy telefonie. O co chodzi?
Pragnę poinformować panią o zagrożeniu na pani koncie bankowym. Celem weryfikacji danych proszę panią o podanie pełnego numeru klienta i hasła dostępowego.
Matko kochana, co się stało?
Proszę się nie martwić. Spokojnie, nasz zespół już nad tym pracuje. W związku z tym proszę o podanie.
Pamiętaj o swojej babci i dziadku nie tylko w dniu święta. Odwiedzaj, pytaj, sprawdzaj. Pokrzyżuj plany oszustom. Powiadom o próbie oszustwa najbliższą jednostkę policji.
Policja nigdy nie prosi o przekazanie pieniędzy.
Jeśli odebrałeś taki telefon, natychmiast się rozłącz.
Nigdy nie podawaj swoich danych do konta bankowego.
Policja nigdy nie informuje o swoich działaniach telefonicznie.
Zawsze w takich sytuacjach powiadom swoich bliskich i zadzwoń pod numer alarmowy 112, ale najpierw się rozłącz.
Nie daj się oszukać.
Razem zadbajmy o swoje bezpieczeństwo.